Uwaga, uwaga. Przeszedł. Koma trzy. Ktoś biegnie po schodach. Trzasnęły gdzieś drzwi. Ze zgiełku i wrzawy dźwięk jeden wybucha i rośnie. Kołuje jękliwie głos syren w oktawy. Opada i wznosi się jęk ogłaszam alarm dla miasta Warszawy i cisza gdzieś z góry brzęczy brzęczy szumi i drży i pękł głucho w głąb raz dwa trzy seria bomb to gdzieś dalej nie pewnie praga a teraz bliżej jeszcze bliżej tuż tuż krzyk jak strzęp krwawe i cisza, cisza, która się wzmaga. Uwaga, uwaga. Odwołuję alarm dla miasta Warszawy. Nie, tego alarmu nikt już nie odwoła. Ten alarm trwa. Wyjcie syreny, bicie werble, płaczcie dzwony kościołów. Niech gra. Orkiestra marsza spod Wagram, spod Jenny. Chwyćcie ten jęk regimenty, bataliony, armaty i tanki. Niech buchnie, niech trwa w płomieniu świętym Marsylianki. Kiedy w południe ludzie wychodzą z kościoła, Kiedy po niebie wiatr obłoki gna, Kiedy na Paryż ciemny spada sen, Któż mi tak ciągle nadsłuchiwać każe? Któż to mnie budzi i woła? Słyszę szum Nocnych nalotów Płyną nad miastem To nie samoloty Płyną zburzone kościoły Ogrody zmienione W cmentarze Ruiny, gr gruzy Z walizka Ulice i domy znajome Z dziecinnych lat Traguta i święto krzyska niecała, i nowy świat, i płynie miasto na skrzydłach sławy, i spada kamieniem na serce do dna. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy, niech trwa.